Dzień dobry, mam na imię Jarek i od blisko dziesięciu lat programuję przy użyciu sterowania Mazatrol. W dniu dzisiejszym chciałbym zaprezentować jedno z narzędzi, które jest zawarte w tymże sterowniku. Chodzi tutaj o symulację trzy D. Jest to doskonałe narzędzie do weryfikacji poprawności programu i umożliwia operatorowi sprawdzenie właśnie ścieżki pod kątem błędów, ewentualnej kolizji i dzięki temu umożliwia bezstresowe, komfortowe wdrażanie programu na maszynie. Program możemy sprawdzić na kilka sposobów. Jednym z nich jest symulacja podstawowa dwa D. Można sobie zmienić skalę, wybrać miejsce, punkt odniesienia, tak aby był widoczny cały uchwyt, szczęki, detal, ewentualnie inne elementy w maszynie. I już na podstawie tej prostej symulacji liniowej jesteśmy w stanie zweryfikować, czy ścieżka narzędzia się przecina na przykład ze szczękami, czy nie powoduje żadnej kolizji. Jeżeli to nam nie wystarcza lub jesteśmy posiadaczami maszyny wyposażonej w sterowanie Smooth G bądź też Smooth X, sterowanie oparte na platformie Windows, to wtedy mamy możliwość sprawdzenia symulacji, ale w trybie już trzy D, czyli widzimy obraz uchwytu, szczęk, ewentualnie pełnego rewolwera. Możemy zamodelować sobie również oprawki, narzędzia i w ten oto prosty sposób możemy sprawdzić program pod kątem ewentualnej kolizji. Samo modelowanie nie wymaga zbyt dużo czasu, gdyż wystarczy przejść do biblioteki narzędzi, otworzyć kartę wybranego narzędzia i na samym dole jest okno, które umożliwia nam wybór modelu już ze stworzonej biblioteki, ewentualnie stworzenie nowego modelu.
Edycja również jest prosta. Wystarczy wziąć narzędzie pomiarowe do ręki, sprawdzić wymiary narzędzia, uzupełnić brakujące pola i to w zasadzie wystarczy do zamodelowania zarówno narzędzia, jak i oprawki. Oprócz tego jest możliwość wyboru z naszej biblioteki szczęk o opisanych wcześniej wymiarach. W przypadku różnic wymiarowych możemy stworzyć sobie nowe szczęki, opisać je tak, aby nasze wymiary się pokrywały z rzeczywistością. Jeśli wszystkie warunki zostaną spełnione, to jesteśmy pewni, że nasza symulacja jest wiarygodna i uruchomienie programu przebiegnie bezproblemowo, bezkolizyjnie. Dziękuję bardzo za uwagę i zachęcam do skorzystania z zaprezentowanej funkcjonalności, a w przypadku jakichkolwiek pytań proszę o kontakt mailowy bądź też telefoniczny. I do zobaczenia.